Dzień dobry, Polsko! Jestem tutaj, bo uważam, że opozycja powinna ze sobą współpracować. Jestem tutaj, bo uważam, że po wyborach opozycja stworzy wspólny rząd. Jestem tutaj, bo uważam, że ten rząd będzie tworzył Trzecia Droga, Koalicja Obywatelska i Lewica. Dlatego wszystkie te trzy partie muszą wejść do Sejmu. Ale opowiem Państwu dzisiaj o swoich marzeniach. Marzę o Polsce, w której jest państwo świeckie. Marzę o tym, żeby kler nigdy nie mówił nam, co mamy robić, kogo kochać i w jaki sposób. Tym bardziej, że te rady płyną z Dąbrowy Górniczej. Chcę, żeby kler płacił podatki. Płacicie podatki? Chcę, żeby kler był równy wobec prawa. Chcę, żeby pedofil był przenoszony z parafii do więzienia, a nie z parafii do parafii. Chcę, żeby kler nie dostawał ziemi za darmo, którą potem sprzedaje Mateuszowi Morawieckiemu. Chcę, żeby kler trzymał daleko ręce od kobiet. Mówię biskupom, jeżeli prawdą jest, jeżeli prawdą jest, że jesteście daleko od kobiet, to wara od kobiet. Chcę, żeby kobiety miały swoje prawa, żeby same decydowały w sprawie aborcji, żeby aborcja była dopuszczalna do dwunastego tygodnia, żeby nikt w to nie ingerował. Chcę, żeby kobiety były bezpieczne, żeby żaden dureń nie opowiadał, że kobiety nie rodzą tylko dlatego, że dają w szyję.
Chcę, żeby kobiety miały zabezpieczone żłobki, żeby miały zabezpieczone przedszkola, żeby mogły pracować. Chcę, żeby były usługi publiczne na wysokim poziomie. Chcę, żeby szkoła była tolerancyjna, żeby otwarta była, żeby serce wszystkim dawała, a nie trzymała uczniów za pysk poprzez kuratorów. Chcę, żeby w szkole, chcę, żeby w szkole skończyła się religia, a zaczęły się posiłki dla dzieci. Chcę w związku z tym, żeby został zmieniony konkordat, a jak go nie zmienimy, żeby go rozwiązać. Chcę, żeby były szpitale ogólnodostępne, bo Polska to nie jest tylko kraj bogatych ludzi. Każdy z nas ma prawo do opieki zdrowotnej. Każdy z nas ma prawo do operacji, do opieki dla siebie i dla swoich bliskich. Chcę, żeby hasło, że mieszkanie jest prawem, a nie towarem, zostało wprowadzone w życie. Chcę, żeby szczególnie dla tych, których nie stać na kredyt, a siedemdziesiąt procent Polek i Polaków nie ma zdolności kredytowej, żeby były budowane mieszkania na tani wynajem. Chcę tego. Chcę, żeby czternaście milionów ludzi, którzy są pozbawieni transportu publicznego, gdzie nie dojeżdża pociąg i nie jedzie, nie dojeżdża autobus, żeby przestali być wykluczeni transportowo. Chcę, żeby do każdego powiatu dojeżdżał pociąg, a do każdej gminy autobus. To wam się należy, to nam się należy. Chcę, żeby Polacy krócej pracowali, tak jak jest we Francji, trzydziestopięciogodzinny tydzień pracy. Bo wiem jedną rzecz. trzydzieści lat temu pracowałem szesnaście godzin i wiecie co? Nie pamiętam, bo mam wnuczkę w tej chwili, nie pamiętam twarzy swoich dzieci, jak miały rok, dwa, trzy czy cztery, bo zapieprzałem dzień i noc. Na młode pokolenie praca nie jest wszystkim. Trzeba żyć, trzeba być wolny, trzeba być uśmiechnięty, trzeba być pełen serca dla wszystkich, trzeba być tolerancyjny. Chcę, żeby seniorzy, wasi rodzice, wasi dziadkowie w godności żyli w swojej drugiej części swojego życia. Chcę, żeby była wprowadzona renta wdowia. Chcę, żeby ludzie czuli się bezpiecznie, żeby, żeby po prostu dostali nagrodę za swoje piękne życie. Chcę, żeby nikt nie ingerował w kulturę, żeby nikt nam nie mówił, że jesteśmy świniami, jak jesteśmy w kinie. To jest skandal!
Chcę, żeby kultura była wolna. Chcę, żeby media publiczne były niezależne. Chcę, żeby telewizja publiczna wreszcie zaczęła mówić prawdę. Chcę, żeby PiS przestał skłócać Polaków, bo to, co robią, szukają ciągle wroga. Dzisiaj geja, jutro Żyda, pojutrze Niemca, pielęgniarkę, wszystkie zawody, to do niczego Polski nie doprowadzi. Polska musi być jedna, uśmiechnięta, tolerancyjna, wielka, bo na to zasługujemy. Zwyciężymy!